No to cześć. Pakujemy kolejną paczuszkę z akcesoriami. Mam tu już kartonik, powiedzmy, przygotowany. A i nie mam mniejszych ani większych, więc będzie to lepszy rydz niż nic. I tak. Pierwszy na ogień idzie kawecan na koniki A4 z regulacją widoczną, z troszkę pogrubionym nachrapnikiem, więc jest to kawecanik. Do tego idzie jeszcze prezenterka zapinana w taki sposób, że to idzie do pyska, a tamto musi wisieć. I oczywiście jest możliwość pogrubienia tego, bo ten pas tutaj jest, ja wam na przyszłość pokażę, że one... Oj, o, już się pakuje do paczki. Nie, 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 jeszcze nie idziesz. Że tutaj one są w taki sposób i tutaj nie da się regulować. Aczkolwiek z drugiej strony one są przepuszczone w taki sposób, że jak najbardziej można regulować i można powiększyć to i można zmniejszyć. O. Tak, żeby ktoś wiedział, jak wygląda prezenterka, bo prezenterka działa tutaj tak samo, jak działają prezenterki w realnych sprzętach dla koni. No i jest oczywiście regulacja, można sobie powiększyć. Jeżeli pomniejszyć, no to wystarczy dopalić tutaj dziureczki, jak komu pasuje. Bo to naprawdę zależne jest. Ja robię po prostu na mojego szetana i on jest w rozmiarówce A4. A zależy też od innych koni. Jeżeli macie konie, które mają inne pyski, no to wystarczy po prostu samemu dopalić igła, rozgrzana igła do czerwoności i dopalić sobie dziurki, jak się komu podoba, tak? Bo jak mówię, ja dziurek robię najwyżej 4 albo 5. Tutaj są 4. Ale to nie problem jest dopalić więcej, prawda? No. Idzie jeszcze do tego wszystkiego napierśnik, również A4. To jest kółeczko główne, które idzie na pierś konia. I no. I one również. I do tego wszystkiego idzie jeszcze halterek na koniki A4. Do tego jeszcze jest rabacik. Rabaciki są do wykorzystania na dany tam termin. Tutaj jest do 10.
Więc jak mówię, rabaciki mają swój czas, do kiedy są aktywne. Po czasie, no wiadomo, nie są już aktywne. Są one na zamówienia i na kolejne zakupy, czyli gotowe akcesoria albo zamówienie na życzenie klienta, że tak to nazwę, albo ogólnie na jakąś sprzedaż. Z dokładnym tam terminem. Po terminie one są nieaktywne, ale jeżeli ktoś na przykład nie ma zamiaru kupować, a ma zamiar kupować koleżanka, to ten rabacik też można komuś podarować, jeżeli wy nie będziecie korzystać. Tak mówię na zaś. To tak jak rabaty z Monocerusa. Nie musi kupować osoba, <laughs> która już kupiła, a może ktoś inny. Czy jeżeli się zmieści lizaczek, to będzie lizaczek. O, zmieścił się jednak, czyli będzie lizaczek. Jakby się nie zmieściło, dałabym gumę rozpuszczalną, którą też mam. Dobra, pakujemy. Tak i tak. To za chwilę będę... Oj, mam jedną rękę. Opakowanie po kawie, bo nie mam żadnych innych. Mała reklama dla firmy. <laughs> Ale tak, idę za chwilę pakować i adresować paczuszkę. Dzisiaj trochę dłuższy filmik. Dobra, już zapakowałam adresówkę, aczkolwiek tak, paczuszka zapakowana i gotowa do wysyłki. Ja za szybko dałam adresówkę, <laughs> więc nie pokażę dokładnego pakowania, ale jest już zapakowana.